No i co? Wbiliśmy te pięć ka, a nie wierzyliście. Widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Miło jest mi powiedzieć, że tym razem widzimy się w odcinku po części specjalnym. Tak jak już pewnie zauważyliście, wbiliśmy pięć tysięcy subskrypcji i już teraz chciałbym wam za to mega podziękować, bo to jest, ta liczba robi ogromne wrażenie. Z tej okazji wspólnie z gościem specjalnym, siema Hugo, będziemy świętować tą historyczną datę, robiąc dla was największy opening w historii. Dosłownie wszystkiego. No więc cóż, zapraszam do oglądania. No i widzowie, cóż, co ja mogę wam powiedzieć? Naprawdę jeszcze raz chciałem wam podziękować, bo jak dla mnie te pięć ka to jest w ogóle ogromna liczba. Kiedy zaczynałem prowadzić kanał, nigdy w życiu się nie spodziewałem, że kiedyś wbiję pięć tysięcy subów i to jeszcze nagrywając filmy na Craftedzie, serio, jest mi, jestem mega wdzięczny za to wszystko i naprawdę chciałbym wam teraz jeszcze raz z całego serca na początku odcinka podziękować. Ym, czy coś się zmieni w tej serii? Myślę, że nie. Myślę, że seria jeden szesnaście tak jak była prowadzona, tak dalej będzie, więc możecie być spokojni o to. A możliwe, że za niedługo dojdzie mm, jakaś nowa seria. Na przykład jeden siedemnaście, ale nie chcę jeszcze wam tego obiecywać, bo jeszcze nie wiem, czy chcę tą serię, więc po prostu za jakiś czas dam wam znać. Zastanawiam się, czy dwie serie Survival Extreme to nie będzie za dużo. No i cóż, widzowie, tak jak już wam wspominałem, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ogromny opening. Ja jeszcze nie wiem do końca, co będzie na tym openingu, bo opening przygotował nam Hugo, więc jest to też ogromna niespodzianka dla mnie, ale w każdym razie cieszę się, bo wielki opening to jest naprawdę coś ogromnego. W sumie jeszcze zanim coś zrobimy, to możemy sobie zrobić nasz opening, bo mam dwa kity i nie wiem do końca, co z nimi zrobić, a może coś fajnego nam wypadnie. <laughs> Kill off. Mordo, chcesz kill off? I może jakiś drugi będzie, nie wiem. Chciałbym butelki z expem, jak mam być szczery. To się nazywa mieć dopiero farta, co nie? Niezłe butelki. Dobra, słuchajcie, bo szkoda nam tutaj marnować czasu na spawnie. Ja proszę Hugo, żeby mnie tepnął w miejsce, które podobno przygotował, bo tutaj się nie da nagrywać openingu. No więc tak jak widzicie, jest obok mnie Hugo, dzięki którego uprzejmości możemy sobie zresztą zrobić dzisiaj ten ogromny opening. No i Hugo, co tam dla nas przygotowałeś? Ale że cała skrzynia? Zobacz sam. Ej, co jest? Ile tu tego jest? Będziemy dzisiaj mogli zrobić spory ten opening. Łopanie. Dobra, więc tak jak widzicie, Hugo poszalał i dzisiejszy odcinek wyjdzie naprawdę fajnie. Ja może najpierw sobie wywalę w ogóle wszystkie itemy, jakie mam ze sobą, które raczej mi się zresztą tej, w tej chwili nie przydadzą, bo Tak jak widzicie, mamy lepsze rzeczy do openingu. Możemy chyba zacząć robić ten ogromny opening, tylko naprawdę mam mętlik w głowie, ile tego tutaj jest w ogóle. Myślę, że zaczniemy sobie od ruletek epickich, więc wezmę sobie może tak ze trzy do ekwipunku i... Jezus, czat, nigdy w życiu nie robiłem takiego openingu, więc sprawdźmy sobie, co my tutaj dos... sześćdziesiąt cztery złota, okej, ale co tam w ogóle było? Mamy tej skrzynkę, bez kitu możemy sobie odłożyć, ale co to w ogóle było obok? Tam był jakiś kozak kilof, którego nie zdążyłem nawet sprawdzić, ale to nie jest istotne, w ogóle się tym nie przejmujemy. Lecę z drugą ruletką, czat. Mamy tutaj bardzo dużo skrzyni, ojojoj, ojojoj, tam były jakieś legendarne spodni, w ogóle było mnóstwo netherite'u, ale mamy mamy różdżkę Kord T P jakby. Okej. W sumie to nie są złe dropy, ale słuchajcie, tak jak zawsze na koniec tego openingu sprawdzimy sobie te wszystkie dropy, podsumujemy sobie je i stwierdzimy, czy warto było, czy nie warto było openingować. Lecę z trzecim, czat. Co my tutaj mamy? Był jakiś czerwony item, ale mimo wszystko otrzymaliśmy szesnaście pereł. Chyba nie mam za dużego szczęścia w tej ruletce. Więc może warto by było sobie spróbować jakąś ruletkę premium? Może z tego coś fajnego wyniknie, oby, proszę, oby. trzydzieści dwa jabłka. No, to nie jest najlepszy drop. Ale dobra, jakby nie przejmujmy się tym. Musimy coś fajnego znaleźć, jakby... O kurde, dobra. Mamy pierwszy jakiś fajny drop w dzisiejszym odcinku. Ja marudziłem, że nie mam szczęścia, ale widzę, że jednak szczęście do mnie wróciło. Musimy zrobić szybkiego speedruna, bo to nam godzinę chyba zajmie. Mending, okej. Czy będziesz tapka netherytu? Było tak blisko. No ale dobra, było blisko. Lecimy nexta, tam była klata, był miecz, było mnóstwo tego. Ale czy my trafimy, co jest piekielny kilof? Go by było fajnie dostać, ale mamy jakieś tormsy. To jest teoretycznie epickie, ale czy ja wiem? Czat, napiszcie w komentarzu, czy wy w ogóle używacie tormsów, bo tormsy mają sporo plusów, że zadają to obrażenia, ale jednocześnie tormsy zużywają mnóstwo jakby wytrzymałości zbroi. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale mnóstwo durability przecież zużywa zbroja, mając torms, więc nie wiem, czy to jest dobry deal. Dobra, może przejdźmy rzeczywiście do tej ruletki premium, może z niej się coś poszczęści? Mamy szesnaście diaksów, okej. szesnaście diaksów. Jakby czat, to jest w sumie spoko, patrząc na inne dropy, bo warto też, czat, pamiętać, że ruletka premium to jest mimo wszystko ta ruletka tańsza, co nie? Więc jakby też nie dziwmy się, że dropy są jakie są, bo premium kosztuje bodajże dwa złote, a epicka, no właśnie, epicka jest trochę droższa, więc no w domyśle dropy tam będą wiadomo, że lepsze. Ale i tak zdziwiłem się, bo zobaczcie, z premium dostaliśmy szesnaście diamentów, a <laughs> z epickiej na przykład takie rzeczy, no nie wiem. No nie wiem. Dobra, otwórzmy dalej. Mamy tutaj Kilof światła jakiś dostaliśmy i to byłby epicki drop, ale niestety nie. A. Może rzeczywiście przejdźmy do tych ruletek premium, bo mam takie przeczucie, że te ruletki premium trochę bardziej nam się przyfarcą. Nie wiem. Nie wiem, z czego to wynika. No ale zobaczcie, bez kitu na ruletkach premium mamy zupełnie lepsze dropy. Jakby, okej, każdy ma swoje priorytety, ale jak dla mnie te butelki są sporo warte. Ale dobra, odłożę sobie jej póki co tutaj i nie wiem, bo póki co nie chcę jej wykorzystywać, bo też wiadomo, że no chciałbym potem wiedzieć, co dostałem, co nie, więc dobra, pójdźmy tymi epikami, ale jak dla mnie te epiki, no jak dla mnie w tej chwili serio premium w ogóle wygrywają wszystko, ale wow, okej, <laughs> osiem pereł. No dobra. Chyba nie mam serio farta, ale otwórzmy sobie kolejną, czat. Mamy epicką ruletkę, z której, o Jezus, ile elit. Czy my dostaniemy elytrę? No chyba nie. Ej, ale czy wy widzieliście, jak blisko była ta elytra? Musimy wygrać z tymi ruletkami. To nie może być tak, że ja nie mam aż tak bardzo farta. Zbiorę sobie kolejne trzy. Nie dam za wygraną. Będziemy otwierać te epickie, dopóki coś się nie uda stworzyć, bo... <laughs> Nie, ej, dobra, i, i tak nie jest źle, i tak nie jest źle, ale... <laughs> Nie, od, od razu lecę z drugą, od razu. Okej, dostaliśmy netherite scrap, okej, to jest spoko. To jest spoko, netherite zawsze na plusie, co nie? Czyli w sumie podsumujmy sobie, że mamy już trzy dropy dobre. Trzy dropy właściwie bym nazwał to legendarne nawet. I mamy, no tak, dwa dropy całkiem okej. Ale chociaż nie, może lepiej nie. O, te dropy są całkiem okej. A na samym dole zróbmy taki ranking, zróbmy taką piramidę. Okej, mniej więcej jak dla mnie w ten sposób wygląda piramida. To jest najtańsze, to jest kawałek wyżej, a to jest najwyżej jak dla mnie. To jest najwyżej, to tak... <laughs> I okej, otwórzmy sobie kolejną. Kolejną epicką. Róż... Nie, <laughs> Enderperła, dobra. Już myślałem, że coś fajnego będzie. Nie no, ale tak bez kitu, dropy nie są jakieś złe, ale przyznam szczerze, że z tej ruletki premium mam ogromnego farta. Jeszcze nie spotkałem tutaj itemka kolorowego, ale to nie zmienia faktu, że te itemy są serio spoko. Nie wiem, spróbujmy zobaczyć, czy, czy nam się tak poszczęści ciągle. Czyli premium jednak jest słabsza, bo zastanawiałem się tak, myślałem, że mam takiego farta po prostu, ale nie wiem, bo póki co z tej premium wypadają mi mimo wszystko dobre rzeczy. Ta premium w ogóle mam wrażenie, że to jest taka fajna ruletka na dobry początek, jakby kiedy ktoś zaczyna grę na serwerze, to ruletka premium wydaje się być praktycznie takim najlepszym wyborem, jak na przykład ktoś startuje, co nie? Ile ona kosztuje? dwa zeta? To, to nie jest dużo. <laughs> Ale jeszcze zanim to, to mamy sześćdziesiąt cztery sztabki złota z ruletki epickiej, okej. Dobra, otwieramy tą ruletkę premium i co nam się wylosuje? Nie widzę tutaj żadnych podpisanych itemów, ale takie spoko itemy w sumie. Jabłka, no w sumie jak zginiesz czy coś, to też fajnie. Wydajecie sobie dwa złote na ruletkę i otrzymujecie tak naprawdę dobry start, bo albo traficie enchanting, albo jedzonko, albo nawet tam chyba widziałem, że jakieś diamenty były, więc...
No, to, to jest dobry start. Dobra, ale to nie może być tak, że mam jakiś fatum, że ja nic nie mogę zdobyć. Muszę nareszcie zdobyć jakąś elytrę albo jakiś wartościowy item. Lecimy z epicką. Nie! Chociaż podosłoną moc. Mm-hmm. Powinno być takie winko jak na Skyblocku. O, tam jakiś fajny łuk był, trójząb nawet był. Ale czy trafimy z Kerty? Name tag. Okej, name tag jest legendarny przede wszystkim dlatego, że jest ich mało na serwerze. Jakby każdy z was raczej to wie, że name tagi są tylko w kopalniach i tam w kilku innych biomach. Hugo zresztą też potwierdzi. <laughs> Więc generalnie ciężko jest znaleźć te name tagi, więc jak się wydropi, to raczej git drop. Ale nie, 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 nie. A co to jest za ten? Ostrze, jakieś apokalipsy było, okej. Co to było? Anielski miecz! Ale kilo światła dostałem, okej, to go już chciałem na początku, ale jestem ciekawy teraz tego miecza w sumie co tam było. Wierzy się, że ten kilof jest podarunkiem od bogów słońca. Kilof ten, choć stosunkowo wrażliwy, jest w stanie pojedynczym dotknięciem zniszczyć to, o, z czym trudzą się zwyczajne kilofy. Okej, przetestujemy jego magię. Przykro mi, panie kilof, to takie zadziałało. I okej, mamy takie dropy. Zróbmy sobie remaster dropów. To mamy na najwyższym poziomie. Czy coś nam doszło do tego poziomu? Jak dla mnie do legendarnych, takich super fajnych, jeszcze mógłbym dorwać w sumie... Nie no, no myślę, że na tym zostaniemy. Ale poniżej wzbogaciło nam się na przykład o kilof. W sumie taka potka też git, bo to trzy w jednym, co nie? Invisibility, jump speed, git. Dobra, lecimy sobie kolejną czat, ruletkę. Tym razem epicką. Albo nie, w sumie, bo przed chwilą były epickie, to może... Może weźmy sobie premium dla rozluźnienia atmosfery? Zobaczmy, co by mógł dostać normalny gracz. Czy normalny gracz... Co? Co? Ej, bez kitu, to jest dobry drop. Feather Falling cztery. Jezu, jakie to są dobre buty, ej! Co jest? Jaki dobry drop! Ej, bez kitu. Rozumiem, że anioł Feather Falling cztery miał, okej. Wstawiam to do tej kategorii, bo to są jedne z lepszych chyba dropów. I okej, zostały nam tak naprawdę pięć ruletek. pięć ruletek, z czego trzy epickie, nie, wszystkie pięć epickich. Tylko że ja bym tak średnio chciał już te epickie. Panie Hugo... Panie Hugo, po co tak agresywnie? Panie Hugo, czy można podmienić nam epickie na mały upgrade? Premium? To jest dziwna prośba, okej? To jest dziwna prośba, żeby podmienić droższe ruletki na tańsze, ale mimo wszystko chciałbym sobie przetestować, co mogą dostać normalni gracze, bo no, nie będę ukrywał, że ta ruletka mnie zafascynowała, w sensie zauważyłem w niej pewien potencjał. Za chwilę wam wytłumaczę. Więc dobra, weźmy sobie te dwie ruletki premium i przetestujmy sobie. Chciałbym podeprzeć tym moją teorię. O panie! No i zobaczcie, startujecie sobie na serwerze i otrzymujecie na przykład pork chopy. Mi się wydaje, że to jest w ogóle dobry drop, no. Pomyślcie, płacicie dwa złote i możecie od razu wystartować tak naprawdę całą grę. Żeby nie było za łatwo, to jeszcze otworzę jedną epicką pomiędzy tą, ale naprawdę. O, o, widzę jakiś łuk, może się uda? No tak, ja nie mam farta do takich rzeczy. Bo wiecie, ruletka epicka to jest cztery złote. Czy ktoś na starcie by wydał na przykład cztery złote? No mimo wszystko to jest większy pieniądz, a dwa złote to takie...
Nikogo nie zbawi dwa złote, okej? To nikogo nie zbawi. <laughs> Na niektórych serwerach trzeba tyle zapłacić, żeby w ogóle wejść. trzydzieści dwa sztabki żelaza, okej. No i dobra, więc mi się wydaje, że potwierdziłem moją teorię, że ruletki premium jak najbardziej mogę wam w ogóle polecić do wszystkiego. A szczególnie nowym graczom, którzy są na przykład słabi albo dopiero zaczynają. Jak ktoś na przykład zginie, ruletka premium i macie jedzonko od razu, nie no, git. Dobra, ale tymczasem przetestujmy sobie te ruletki epickie, bo Hugo byłby chyba wściekły, że ja testuję słabe ruletki, a tu takie dobre są. Nie no, tutaj też się nie ma do czego przyczepić. Prze- przeszywający kraniec. Co to jest za nazwa? Ale w sumie nazwa nie jest istotna, bo ma spoko enchanty. Ta długodystansowa broń została wykonana z obsydianu oraz wzmocnieniem cięciwy. Jestem ciekawy w ogóle, czy one mają jakieś dodatkowe funkcje, bo ja nigdy nie miałem takiego itemu w rękach na Survival Extreme. Podkreślam, na Survival Extreme. I nie wiem, bo enchanty and Breaking Punch ok, ale ten power tylko dwójka? To jest dosyć słabo. I teraz się zastanawiam, czy to ma jeszcze jakieś założenie? Może Hugo nosi pod ręką strzałę, kto wie. Może. Abym prosił. Hugo jak zwykle niezastąpiony. Kieszeń pełna wszystkiego i dobra, postrzelajmy sobie. <laughs> Dobra, słuchajcie, odkładam sobie ten łuk, strzały wywalam i okej. Mam jeszcze dwie ruletki epickie. Myślę, że możemy sobie je na luzie otworzyć, więc lecimy z pierwszą. Panie ruletka, co? Jest, jakby to trafił w ogóle na dobry początek, ale okej, trzydzieści dwa diamenty to też jest dobry w ogóle, to też jest bardzo dobry drop, okej? Ale mam nadzieję, że w ostatniej skrzynce trafi się jeszcze coś lepszego, w sensie serio, ostatnia ruletka dzisiaj, nie możemy mieć aż takiego niefarta przy tak dobrych itemach. Ten kill off, dawaj kill off, okej, okej. Tak blisko, było tak blisko tych netherite'ów w ogóle. A, no i jedzonko, bo wcześniej go nie włożyłem. No i tak, podsumujmy sobie, co tutaj mamy. Myślę, że najwyższy tier pozostaje niezmienny. Jest na nim enchantowane złote jabłko, takie fajne spodenki, jest na nich netherite scrap. Niestety tylko jeden się udało dorwać. Mimo wszystko fajny drop. I okej, teraz mamy poniżej tier. Mamy na nim anielskie buty, to na pewno, bo w ogóle dla samego podpisu. Bardzo mi się podoba ta czcionka w Minecraft. Dobra, mamy enchantowane butelki. Nie pytajcie, jak dla mnie to jest wyżej. Dla mnie to jest całkiem wysoko. Jest mending, czterdzieści osiem diamentów to może nawet i wyższą pozycję powinno zająć. Nie no, ale szczerze tak teraz na to patrzę, to może wyższą pozycję powinny zająć te kilofy. <laughs> Bo jak za cztery złote dostać taki kilof, to i to jeszcze fajnym podpisem, tylko szkoda, że nie ma mendingu. Ale jak dla mnie to chyba wyżej, co nie? Chyba na najwyższym. I co mamy poniżej? Poniżej mamy, no ten łuk tak średnio szczerze. Ten power mi tak średnio leży. On jest ładnie podpisany, też ładną czcionką fioletową, ale no power dwa, <laughs> to jest pięć minut gry, żeby coś takiego zrobić. Jeszcze możemy w sumie dodać do tego Thorns trójkę, bo to raczej nie jest zbyt często występujący enchant, więc to sobie tutaj zostawiamy. I poniżej możemy jeszcze sobie dać w sumie pałki. Myślę, że różdżkę Cord T P też możemy tutaj dać na tym poziomie i Spawn T P, bo to są mimo wszystko dobre różdżki. Oprócz tego możemy tutaj dać też name tag, bo name tag jest naprawdę w tej chwili elitarny, bo no wiecie, jeden szesnaście edycja trwa już pół roku i no i wiecie jak to po pół roku.
Mapa już jest pusta, więc raczej nie uświadczycie name taga na mapie. Nie no, chyba tyle możemy dać na tym poziomie, chyba że jeszcze złoto możemy policzyć. W sumie złoto do handlu z piglinami możemy zaliczyć, dobra, niech będzie. Poniżej mi się wydaje, że perły na niższym tierze. No i powiedzmy, że... Nie, skóra, właśnie o skórze zapomniałem. Ej, skóra też w sumie powinna być, ale to chyba trochę wyżej, ale to szczegół. No a najniższy tier zajmuje srebro z Applem. No cóż, tak wyglądają nasze dropy. Nie liczyłem dokładnej wartości skrzyneczki, którą sobie otwieraliśmy, bo to by raczej nie miało sensu, bo tam było kilka rodzajów ruletek, w sumie mogliśmy to rozróżnić, ale dobra. Jeszcze raz wam je pokażę, ale serio, jak dla mnie warto było i w ogóle mega fajne, na przykład te spodnie czy coś, no mega fajne dropy są, nie ma, nie mogę narzekać. Te niższe poziomy zresztą też są bardzo okej, ale przede wszystkim bardzo miło zaskoczyła mnie ruletka premium, bo słuchajcie, jak za ruletkę za dwa złote, to jest dobry drop na start. Tak naprawdę płacąc dwa złote, nowy gracz bądź gracz, który zginął, może tak naprawdę odrodzić sobie cały ekwipunek za dwa złote, bo może dostać coś, co pozwoli mu na luzie wyjść na mapę i wrócić do gry. I to jest spoko. A ruletkę epicką pozostawiam wam, bo szczerze nie znam się, mało gram na Survival Extreme tak poza odcinkami, a już szczególnie na P V P i po prostu nie wiem, jaka jest rzetelna wartość na przykład takiego koksa bądź piekielnych spodni. Nie mam pojęcia. No i cóż, jeszcze raz chciałbym podziękować Hugo, który niecierpliwie tutaj lata, bo Hugo na obiad idzie, więc Hugo jest na pewno głodny. Nie zajmujmy mu więcej czasu. Hugo, jeszcze raz dzięki serdeczne za możliwość nagrania odcinka i przy okazji oczywiście pomocy w specjalu. No i cóż, <laughs> mam nadzieję, że zobaczymy się na stoka już jako youtuber. O, to z pewnością. No i na to liczyłem. Jeszcze sobie tak teraz wykminiłem, że w sumie mogę wam rozdać trochę tych itemów, bo ja i tak tego nie potrzebuję. Mając dobrą wolę Hugo, myślę, że wezmę dla was na rozdanie kilka tych najcenniejszych itemów do rozdania. Anielskie buty wezmę i wezmę... Dobra, diamenty to się zawsze przyda. Okej. Reszta itemów to i tak są mało ważne itemy, które raczej nie są jakieś super istotne. I myślę, że możemy wam je teraz rozdać na spawnie. Myślę, że te itemy rozdam wam gdzieś na spawnie. Napisałem przed chwilą na krzyku, że za pięć minut rozdaję. Zobaczymy, może ktoś wpadnie. Słynne drzewko chwały. Pozdro, ty jesteś moim idolem, czat. Jeszcze korzystając z okazji, że mamy chwilę, chciałbym wam jeszcze raz serdecznie podziękować za to, że jesteście i że byliście na tym kanale. Ale o tym za chwilkę wam jeszcze powiem, jak tylko skończymy ten evencik, bo mimo wszystko chciałbym już mieć to za sobą. Chyba nie tylko ja, Głodomor też. Może kilo światła już rzucę w sumie. Kto wie, może ktoś dostanie. Dużo osób nie ma, bo poczekałem niecałe dwie minuty, więc... <laughs> Czemu ja wrzuciłem mój ender chest? Dobra, to nie jest istotne, czat. Mogę jeszcze rzucić, może... Może tutaj zrzucimy sobie koksa, bo koks to raczej taka spoko nagroda. I teraz uwaga, leci chyba najlepszy drop, czyli te netherite'owe spodnie. Jezu, jak oni się cieszą z tych spodni. Dajcie jedzenie, dobra. Pff, jedzenie masz.
O, dobra, czat. I zostały nam tak naprawdę, jeszcze zostały nam cztery itemy. Może się ich zapytam, co by woleli. Anielskie buty chcecie, czy... czy diaksy bardziej? Buty, buty, dobra. Czyli jednoznaczna odpowiedź. Więc zgodnie z prośbą ludu rzucam anielskie buty. Bez zbędnego czekania leci kill off. Uwaga, kill off światła. Myślę, że mogę nawet rzucić w tą stronę jakieś scrapy. Jest, jak oni się rzucili na to. I dobra, zostały nam czat czterdzieści osiem diamentów, które mi się wydaje, że i tak możemy sobie tutaj rzucić. No i cóż, Głodomor poszedł już na obiad, ale czat, ja wam chciałem bardzo serdecznie podziękować za to, że byliście na tym odcinku. Ale widzowie, stop, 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 bo w tym momencie chciałbym coś wam powiedzieć. Słuchajcie, jeszcze raz chciałbym wam z całego serca podziękować za to, że dzisiaj widzieliśmy się w specjalu na pięć tysięcy subów. Nie zdajecie sobie chyba raczej sprawy, bo ciężko jest sobie zdawać z tego sprawę, jak wielka to jest liczba i ile się na nią pracowało. Na tym kanale filmy nagrywam praktycznie od trzech lat, bo w czerwcu czy tam lipcu minęło mi trzy lata, więc to jest spory szmat czasu. Do tej pory na mój kanał wstawiłem ponad dwieście pięćdziesiąt filmów, spora z nich część jest już prywatna, więc raczej ich nie widzicie przez to, że są stare i nie do końca trzymają jakość mojego kanału. Co nie zmienia faktu, że przez te całe trzy lata nauczyłem się po pierwsze montować filmy, po drugie <laughs> robić miniaturki, po trzecie nagrywać, po czwarte w ogóle mówić i pff, wszystko, co jest związane z samym nagrywaniem filmów, no. Pisanie scenariuszy i to wszystko, wszystko robię sam. Sporo czasu mi na to schodzi w tygodniu i mega miło jest po prostu po jakimś czasie zobaczyć rezultat tej całej pracy, zobaczyć dosłownie rezultat, bo te pięć tysięcy to jest coś, na co się po prostu pracowało. Więc jeszcze słowem podsumowania chciałbym wam podziękować za to, że byliście, nieważne ile, czy miesiąc, czy rok, czy dwa, czy trzy, nieważne. Chciałbym wam podziękować za to, że byliście na tym kanale, że subskrybujecie, że oglądacie moje filmy, że komentujecie, lajkujecie, że szerujecie. Wszystko, czat. Dosłownie za wszystko chciałbym wam podziękować. Mam nadzieję, że specjal, jaki dla was z Hugo przygotowaliśmy, podobał wam się. Chciałem ten specjal zrobić na Craftedzie, bo, bo jednak pięć ka to głównie wiąże się z Craftedem. To jest taki specjal bardziej na Craftedzie, bo pięć tysięcy to jest, no, co mi to daje, no mini youtubera. Na dziesięć tysięcy, o ile się doczekamy, pewnie zobaczymy się już w trochę innym specjalu, ale to szczegół, więcej wam nie zdradzam. Widzowie, mam nadzieję, że zobaczymy się już za niedługo w kolejnym odcinku. Na serwerze już nastaje noc i identycznie jest z naszym odcinkiem. Do zobaczenia, pa pa i cześć!